Sebastian Bełzowski, firma Ochsner. Rynek pomp ciepła w Polsce się cały czas rozwija, przede wszystkim rozwija się w związku z wzrostem świadomości ekologicznej klientów. Poza tym rynek rozwija się przede wszystkim dzięki temu, że świadomość techniczna instalatorów i jakość wykonanych instalacji cały czas rośnie. Dzięki temu, że jakość instalacji cały czas rośnie, mamy coraz lepszy efekt ekonomiczny i coraz większe zaufanie dla pomp ciepła. Rynek postrzegam jako bardzo przyrastający w zeszłym roku w stosunku do dwa tysiące dwunastego roku wzrósł prawie dwadzieścia procent. Dzięki takim organizacjom jak Board P C na przykład, czyli organizacjom zrzeszającym producentów pomp ciepła, pewne normy myśli techniczne są wdrażane. Myślę, że to jest bardzo dobry i przyjazny klimat dla producentów i dla instalatorów przede wszystkim. Tym samym, tym samym większe pieniądze znajdują się na tym rynku, w związku z tym rynek pomp ciepła cały czas wzrasta.